Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na lipiec dla wszystkich osób spod znaku wagi. Zobaczmy, co do Was nadchodzi, czego możecie się spodziewać, czego warto unikać w tym miesiącu nadchodzącym. Energia główna, karta Słońca. Co do Was nadchodzi w drugiej połowie miesiąca? Karta Asa Pucharów. Z jaką energią kończycie lipiec? Jest to karta e, Arcykapłanki. Za czym warto iść? Co będzie Wam pomagać? Karta Królowej Pucharów. I czego unikać? Czym się nie kierować w lipcu? Karta Czwórki Mieczy. Moi drodzy, przed Wami bardzo dobry miesiąc. Karta lipca przedstawia się w energii słońca, w energii bardzo pozytywnej, energii zwycięstwa, energii powodzenia, energii sukcesu, energii, dzięki której i w której będziecie mogli się naprawdę realizować Wasze wszystkie przedsięwzięcia, Wasze wszystkie plany. Wszystko to, co chcieliście zrealizować w lipcu, wszystko to, czego się spodziewaliście, że pokaże się w lipcu, że nareszcie się ziści, zmaterializuje, że nareszcie dostaniecie jakąś odpowiedź, że nareszcie dostaniecie jakąś e, informację, nareszcie ktoś się z Wami skontaktuje, że będziecie mieli na przykład możliwość gdzieś pojechać, nareszcie będziecie, będziecie mieli możliwość spełnić się w jakimś zakresie. Ta karta mówi o tym, że wszystko pójdzie po Waszej myśli, że naprawdę świat będzie reagował bardzo pozytywnie na Wasze wszystkie pomysły, na Wasze projekty, to, co będziecie chcieli zrealizować, to, w co będziecie chcieli się zaangażować w tym miesiącu. Lipiec będzie dla Was bardzo pozytywny, bardzo twórczy. Będziecie od siebie z łatwością odrzucać wszelkie negatywne scenariusze, wszelkie negatywne myśli, które mogłyby do Was przychodzić albo atakować Was trochę bardziej intensywnie, normalnie. Tak w lipcu będą od Was się odbijały. Dużo łatwiej będzie Wam się zamknąć na ten, na ten negatywny wpływ. Dużo łatwiej będzie Wam się skoncentrować na tym, co jest kreatywne, na tym, co jest pozytywne, na tym, co jest produktywne, twórcze, na tym, co będzie Wam pozwalało naprawdę zrealizować swoje pomysły, zrealizować swoje plany. To, co jest dla Was pozytywne, to, co da Wam korzyść w przyszłości. Jest to karta mówiąca też o tym, że jeżeli jesteście zainteresowani sprawami romantycznymi, Tutaj też sprawy pójdą naprawdę po Waszej myśli. Spotkacie osobę, która będzie dla Was bardzo interesująca, która, z którą bardzo szybko kliknie, z którą bardzo szybko mm, będziecie mieli wrażenie, że możecie nawiązać bliższy, głębszy kontakt, która będzie też dla Was atrakcyjna fizycznie. To jest karta mówiąca o tym, że pojawia się w naszym życiu coś, co jest dla nas spełnieniem marzeń. Wszystko to, co negatywne, wszystko to, co pesymistyczne, będzie odchodziło na bok. Będzie to dla Was naprawdę bardzo pozytywny, bardzo twórczy, dobry czas. W drugiej połowie miesiąca również bardzo dobra informacja. Macie przed sobą bardzo dobry miesiąc. As Pucharów mówi o tym, że pojawia się bardzo pozytywna informacja. Będzie to e, wiadomość, e, kontakt od kogoś, kto będzie Wam przekazywał coś, na co czekaliście. Jest to spełnienie marzeń. As Pucharów mówi o tym, że dostajecie ten pierwszy impuls, tą pierwszą informację. Otwiera się przed Wami furtka, otwiera się przed Wami droga, dzięki której będziecie mogli się zrealizować. To jest karta e, mówiąca o tym, że nareszcie odzywa się do Was osoba, o której marzyliście. Nareszcie e, odzywa się do Was osoba, która na przykład chce Was zatrudnić. Jest to pojawienie się idealnej oferty pracy, idealnego współpracownika. Jest to e, bardzo pozytywna współpraca, coś, o czym marzyliście, co było do tej pory tylko i wyłącznie Waszą fantazją. W drugiej połowie lipca coś będzie się realizować, co było do tej pory tylko Waszym marzeniem, co do tej pory było tylko w sferze Waszych myśli i Waszych marzeń. Jest to naprawdę bardzo dobra kombinacja energii. Jest to bardzo dobry czas. Będziecie mieć możliwość nareszcie zrealizować coś, na co czekaliście przez długie miesiące, być może nawet też lata. Pojawia się bardzo pozytywna informacja. Osoby, które chcą powiększyć rodzinę, osoby, które chcą zrealizować coś, co jest bardziej na tym gruncie rodzinnym, e, prywatnym. Tutaj też pojawia się naprawdę bardzo dobra informacja dla Was. Będziecie mogli zrealizować się tak, jak sobie to wymarzyliście, tak jak sobie to wymyśliliście. Jest to bardzo dobry dla Was czas. Jeżeli chodzi o przejście w czas sierpnia, koniec lipca jest dla Was trochę mniej ekscytujący, ale również pozytywny. Arcykapłanka mówi o tym, że podejmujecie się bardzo konkretnych kroków, jeżeli chodzi o Wasz rozwój intelektualny. To też jest podpisywanie wszelkich umów, jest to zdawanie egzaminów dla niektórych z Was, jest to na przykład aplikowanie o pracę. Tak więc to są już konkretne kroki. Dostajecie jakieś potwierdzenie, że na przykład możecie wykonywać zawód. Jest to karta mówiąca o tym, że dostajecie potwierdzenie, że możecie uczestniczyć w jakimś kursie, że możecie się dokształcać, że możecie zacząć studia, że możecie zacząć um, uczestniczyć w jakichś grupach, które pomo- pomogą Wam rozwijać się w kierunku, które będą dla Was interesujące.
To jest również kontakt ze strony osoby, która na przykład może być waszym nowym szefem, która może przewodzić w jakiejś grupie, która może być liderem. Jest to czas, w którym będziecie mogli się rozwijać bardzo intensywnie, właśnie intelektualnie. Pojawią się bardzo mocne, silne inspiracje i również bardzo pragmatyczny poziom tej karty, czyli podpisywanie umów, podpisywanie e, różnych oświadczeń, dostawanie pism, potwierdzenia tego, że możecie się realizować, że możecie coś robić dalej. Tak więc będzie to dla Was bardzo konstruktywne zakończenie tego pozytywnego czasu, tego pozytywnego miesiąca. To, na czym warto się skupić, to jest dojrzałość emocjonalna i jest to rozwój. Królowa Pucharów mówi o tym, że otwieramy się na to, co jest emocjonalne, otwieramy się na to, co dzieje się w nas. Jest to karta empatii, jest to karta zrozumienia osób wokół nas, nie odrzucanie perspektywy innych osób, szczególnie jeżeli chodzi o ten rozwój emocjonalny, duchowy, jeżeli chodzi o rozwój wewnętrzny, osobisty. Karta ta zachęca Was do tego, żebyście nie zamykali się tylko na tą swoją własną perspektywę, na ten Wasz sukces, na to, co Wam się udaje, żebyście nie zamykali się na ten, na ten jeden tunel Waszego życia, Waszych sukcesów, tego, co udaje Wam się realizować w tym miesiącu. Karty Was nawołują do tego, żebyście byli otwarci, żebyście słuchali innych, żebyście nie zamykali się na to, z czym przychodzą inne osoby do Was. Jeżeli ktoś prosi Was o pomoc, jeżeli ktoś prosi Was o wsparcie, o rozmowę, karty tutaj Was bardzo jasno nawołują do tego, żebyście korzystali ze swojej wiedzy, ze swojego doświadczenia, z tego, co udało Wam się do tej pory nauczyć i przekazywać to dalej. To jest karta mówiąca o tym, że Wasz wzrost, to jak się rozwijacie, e, powinno też bazować na tym, jak dzielicie się tym swoim sukcesem, swoją, swoim doświadczeniem, swoją mądrością, e, swoją wiedzą z innymi osobami. Karta czwórki mieczy, która jest dla Was e, kartą, której unikać, energią, której unikać, to jest stagnacja, to jest zatrzymanie się w tym, co udało Wam się do tej pory osiągnąć. To jest karta chęci odizolowania się, odpoczynku, odejścia od tego rozwoju intelektualnego, który macie szansę osiągnąć szczególnie pod koniec miesiąca, szczególnie pod koniec lipca. Karty Was bardzo tutaj nawołują do tego, żebyście jednak poszli w stronę rozwoju, żebyście popchnęli trochę bardziej um, te wszystkie możliwości, które um, pojawiają się na Waszej drodze, na Waszej ścieżce i nie zamykali się na to, co jest nowe, nie zamykali się na to, co pozwoli Wam się bardzo intensywnie rozwijać W lipcu i również na początku sierpnia będziecie mieć tendencję do tego, żeby odchodzić, żeby zamykać się, żeby izolować się. Będziecie mieć takie poczucie, że chcecie wycofać się z tego całego progresu, chcecie wycofać się z tego całego procesu, który rozpoczęliście, który jest dla Was bardzo pozytywny, który jest dla Was bardzo rozwojowy. Możecie mieć mm, moment, w którym przestraszycie się tego i będziecie chcieli odejść, w którym będziecie chcieli się trochę wycofać i odizolować. Karty mówią o tym, żebyście skupili się na swojej dojrzałości, na rozmowie, na dzieleniu się swoimi emocjami, na empatii, rozumieniu też osób wokół Was i otworzeniu się na to, co dzieje się w Waszym najbliższym otoczeniu. Nie zamykajcie się na zmiany, nie zamykajcie się na ten cały proces, który jest bardzo pozytywny, bardzo konstruktywny, który będzie Was doprowadzał do momentu, w którym będziecie mogli naprawdę stwierdzić, że osiągnęliście coś dla Was bardzo istotnego, będzie to dla Was bardzo ważny, e, istotny sukces. Moi drodzy, przed Wami bardzo dobry e, miesiąc, przed Wami czas realizacji Waszych największych marzeń. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.